W luksusowym salonie samochodowym skromnie ubrana czarnoskóra kobieta przyszła kupić prezent na zakończenie studiów dla swojego syna. Zamiast jednak otrzymać pomoc, została ofiarą rasowego uprzedzenia, poniżona i wyrzucona, nie zdając sobie sprawy, że była właścicielką tego salonu, dyrektorką generalną firmy. To, co wydarzyło się później, wprawiło wszystkich pracowników salonu w absolutne osłupienie. Zanim zagłębimy się w tę historię, napiszcie, skąd oglądacie. Bardzo chcielibyśmy poznać wasze przemyślenia. Poranne słońce rozgrzewało niebo Arizony, rzucając ostre refleksy na szklaną fasadę Liberty Lux Motors, nowoczesnego salonu samochodów luksusowych, położonego w ekskluzywnej dzielnicy Scottsdale. Parking lśnił od wypolerowanych Bentleyów, Ferrari i Porsche. Każde auto błyszczało jak trofeum w pustynnym świetle. Wewnątrz salon emanował starannie dobranym przepychem, chłodne marmurowe podłogi, delikatny jazz płynący z głośników, kieliszki szampana ustawione na szklanych stolikach obok syczących ekspresów do kawy, jakby przywiezionych prosto z Mediolanu. Klienci również pasowali do tego obrazu. Biali mężczyźni w eleganckich garniturach, kobiety w jedwabnych szalach, sprzedawcy poruszający się jak styliści, oceniający każdego, kto przekraczał próg. Gdy szklane drzwi otworzyły się bezgłośnie, rytuał wnętrza zmienił się ledwie dostrzegalnie. Ale nie dla niej. Elena Brooks, czterdzieści cztery lata, weszła do środka w ciemnych dżinsach, niskich sportowych butach, białej dopasowanej koszuli i lekkiej kurtce dżinsowej. Jej kręcone czarne włosy były związane w miękki kok, a prosty złoty bransoletka błyszczała na jej brązowej skórze, gdy poprawiała pasek torebki. Była piękna, bystra, spokojna. Ale tutaj to nie miało znaczenia. Recepcjonistka spojrzała na nią, zrobiła podwójne spojrzenie, po czym posłała uśmiech tak kruchy, że mógł pęknąć. Niedaleko siedząca para, mężczyzna w stroju golfowym, kobieta z perłami, zatrzymała się w pół łyka wody gazowanej i spojrzała na nią. Młody sprzedawca pochylił się, by coś wyszeptać koledze, który roześmiał się i pokręcił głową. Elena widziała wszystko. Doświadczyła tego wcześniej, ale dziś znów bolało. Szła powoli między rzędami suwów i sedanów, lekko przesuwając palcami po błotniku czarnego Maserati, udając, że nie słyszy, jak kobieta przy kawiarence mruczy: mam nadzieję, że to nie parkingowy. Mężczyzna w granatowej kurtce z logo salonu na piersi rzucił na nią jedno spojrzenie i odwrócił wzrok, jakby nie istniała. Elena była przyzwyczajona do zmiany ról. Potrafiła wejść do sali konferencyjnej na pięćdziesiątym trzecim piętrze swojej firmy technologicznej w Nowym Jorku i uciszyć całe pomieszczenie jednym zdaniem. Ale tutaj, tutaj była niewidzialna. Albo gorzej, podejrzana. Nikt nie podał jej katalogu, nikt nie zapytał, czy potrzebuje pomocy. Nie oczekiwała czerwonego dywanu, ale być ignorowaną w salonie, który technicznie do niej należał, to już co innego.
Jeszcze nic nie powiedziała. Dziś nie chodziło o status. Była tu dla syna, Luka, który miał za tydzień ukończyć M B A na Stanfordzie. Uwielbiał samochody wyczynowe, a ona obiecała mu coś wyjątkowego, niespodziankę. Dlatego przyleciała cicho do Arizony, bez asystentów, bez prasy, bez limuzyny, tylko ona i jej stary Ford Fusion zaparkowany przy krawężniku. Ale każde boczne spojrzenie, każdy szept, każde uprzejme, ale stanowcze odepchnięcie mówiło jasno. Oni już zdecydowali, kim jest i kim nie jest. Światło w Liberty Lux Motors było kliniczne, ostre i nieprzebaczające. Elena podeszła do centrum salonu, gdzie stało Porsche Taycan Turbo S w kolorze platynowej szarości, ustawione jak rzeźba. Linie jego nadwozia były czyste, futurystyczne. Lakier odbijał wnętrze jak lustro. To było to. Luka mówił o tym aucie przez lata. Nie tylko ze względu na prędkość, ale inżynierię, moc, precyzję. Powiedział kiedyś, to, to taki rodzaj maszyny, który szanuje ambicje. Uśmiechnęła się wtedy. Była dumna, że syn rozumiał sukces w ten sposób, nie przez błysk, ale przez projekt. Pochyliła się lekko, przesuwając dłonią nad maską, nie zostawiając śladu. Przez chwilę wyobrażała sobie jego twarz, gdy to zobaczy. Uśmiech pojawił się na kącikach jej ust. Wtedy usłyszała kroki na obcasach, szybkie, zdecydowane. Potem głos mężczyzny, szorstki, służbowy, znudzony. Proszę pani, muszę poprosić panią o odsunięcie się od pojazdu. To nie była prośba. To było ostrzeżenie w opakowaniu fałszywej grzeczności. Elena odwróciła się powoli i zobaczyła go. Chad Whitman, około trzydziestki, niebieska marynarka, włosy zaczesane do tyłu i lśniące jak lakier, szczęka napięta, uśmiech wyćwiczony. Tabliczka. Kierownik salonu. Nie dotykałam go, odpowiedziała Elena, głosem równym. Tylko podziwiałam. Chciałabym porozmawiać z kimś o opcjach zakupu. Chad mrugnął. Potem zaśmiał się cicho, jakby usłyszał coś uroczo nierealnego. Ten Taycan zaczyna się od stu osiemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów, bez grosza taniej, powiedział, wymawiając każdą cyfrę jak wers z Biblii. Nie jest dostępny do przypadkowego oglądania. Spojrzał na jej buty, a potem z powrotem na jej twarz. Mamy kilka tańszych modeli z tyłu, auta używane. Nie jestem zainteresowana używanymi, powiedziała Elena, wciąż spokojnie, ale już stanowczo. Kupuję dla mojego syna. Właśnie ukończył M B A na Stanfordzie. Brwi Chada uniosły się. Stanford? Powtórzył z rozbawionym przekrzywieniem głowy. No to brawo dla niego. Wskazał niedbale w stronę zaplecza. Mimo to polecałbym coś praktycznego. Może używanego Lexusa. Albo możemy sprowadzić Corollę z innego placu.
Elena patrzyła na niego, nie mówiąc nic, nie ruszając się. Jazz z głośników nagle wydawał się zbyt cichy, jakby uciekał przed napięciem. Klienci znów przestali się ruszać. Mężczyzna w białej koszuli udawał, że patrzy na telefon, ale zerkał na nią. Młoda kobieta coś szepnęła do koleżanki. Śmiech, tłumiony, ale wyraźny, rozległ się. Wszystko przyszło naraz. Piekące upokorzenie, wspinające się po karku. Nie dlatego, że zrobiła coś złego, ale dlatego, że ludzie postanowili, kim jest. Jej palce lekko zacisnęły się przy boku. Czy mogę porozmawiać z kimś innym? Zapytała. Nie błagając, po prostu miała dość. To ja jestem tą osobą, odpowiedział. Chad powiedział z fałszywym uśmiechem, który nie sięgał jego oczu. I mówię ci, to nie jest miejsce, do którego po prostu wchodzisz z ulicy i zaczynasz oglądać samochody za sześć cyfr, jakbyś był na targu rolnym. Jego głos podniósł się wystarczająco, by przyciągnąć uwagę. Kilka głów się odwróciło. Kobieta z krótkimi blond włosami szepnęła coś, co brzmiało jak błogosław ją, w ten sposób, który nigdy nie znaczy tego, co mówi. Elena powoli wypuściła powietrze nosem. Spojrzała na bok, gdzie młodszy pracownik stał nieruchomo z clipboardem w ręku, obserwując wszystko szeroko otwartymi, niepewnymi oczami. Miał może nieco ponad dwadzieścia lat. Azjata Amerykanin, lekko potargane włosy, przypiętą plakietkę Liberty Luxe z napisem Jordan Lee. Ich spojrzenia spotkały się na pół sekundy. Jego pełne dyskomfortu, nawet winy, ale odwrócił wzrok, zanim zdążyła przeczytać coś więcej. Czy wszystkich klientów tak traktujecie? Zapytała Helena Chada. Czy tylko mnie? Chad wzruszył ramionami. Proszę pani, próbuję pomóc pani uniknąć rozczarowania. Nie sprzedajemy tu marzeń, sprzedajemy rzeczywistość. A rzeczywistość jest taka, że to nie jest odpowiedni salon dla pani. Zbliżył się teraz, obniżając nieco głos. Nie jest pani naszym typowym klientem. To nie jest moja opinia, tak po prostu jest. Za jego plecami pojawił się inny mężczyzna z kieliszkiem szampana, Travis Doyle, wysoki, opalony, z nonszalancko poluzowanym krawatem, jakby właśnie zamknął milionowy kontrakt. Podszedł do Chada, jak postać z sitcomu, i spojrzał na Elenę z leniwym uśmieszkiem. Wszystko w porządku? Zapytał, popijając szampana. Właśnie prowadzimy naszego gościa w stronę czegoś bardziej rozsądnego, powiedział Chad, nie patrząc nawet na Elenę. Mamy kilka Civiców po drugiej stronie miasta. Travis zaśmiał się. Boże, błogosław optymizm, co? Elena zacisnęła szczękę. Czy tak traktujecie wszystkich, którzy nie przychodzą w garniturze od Gucci? O nie, powiedział Travis, jakby ją poprawiając z klasą. Akceptujemy też Rolexy i kluczyki do Tesli. Ktoś parsknął śmiechem za jej plecami. I nadal nikt nie zareagował.
Ani Jordan, ani recepcjonistka. Nawet ochroniarz przy wejściu, który obserwował wszystko jak występ sceniczny. Jego dłoń spoczywała niedbale przy krótkofalówce przypiętej do paska. Elena spojrzała ostatni raz na tajkuna. Metaliczna karoseria odbiła jej obraz, zniekształcony i rozbity przez krzywiznę maski. Poczuła się mała i znienawidziła to uczucie. Budowała systemy danych używane przez Pentagon. Zasiadała w panelach z senatorami. Fundowała stypendia dla dzieci, które wyglądały tak jak ona. A mimo to mówiono jej tu głośno i z uśmiechem, że to wszystko się nie liczy. Liczyło się tylko to, że nie wyglądała jak ktoś, kto tu pasuje. Sięgnęła po telefon, nie po to, by się kłócić, nie po to, by nagrywać. Tylko po to, by wysłać jedną wiadomość. Jordan znów przesunął ciężar ciała przy recepcji, mocniej ściskając clipboard. Jego usta zacieśniły się w cienką linię. Nie był częścią gry, ale też jej nie zatrzymywał. Elena go nie winiła. Nie do końca. To miejsce działało według niewypowiedzianych zasad. Złam je. I tracisz nie tylko pracę, ale też komfort bycia niewidzialnym. Chad cofnął się o krok. Wystarczy, że pani zobaczyła, co chciała? Powiedział. Może pora się zbierać. Albo będziemy musieli zaangażować kogoś w mundurze. Elena spojrzała ponownie na ochroniarza. Obserwował ją teraz, neutralny, nieczytelny. Skinęła głową i schowała telefon z powrotem do kieszeni. Potem powiedziała coś tak cicho, że Chad musiał się pochylić. Odejdę. Znów był zadowolony. Doceniam. Ale warto, żebyś to zapamiętał, dodała, mijając go w drodze do wyjścia. Bo ja zapamiętam. Chad nie zareagował. Travis prychnął. To groźba. Nie odpowiedziała. Ale gdy drzwi zamknęły się za nią, uśmiech, który przemknął przez jej usta, nie był z gniewu, był z przygotowania. Później tego popołudnia upał w Scottsdale się zmienił. Suche, pustynne powietrze drgało przy oknach Liberty Lux Motors. W środku dzień toczył się jak zwykle. Pracownicy śmiali się z wewnętrznych żartów. Klienci krążyli między Bentleyami i Mercedesami, popijając schłodzoną Perrier. A Chad Whitman znów czarował przy recepcji. Opowiadał poranne zajście mężczyźnie w koszulce polo i Rolexie, mówiąc na tyle głośno, by pobliscy pracownicy mogli słyszeć. Weszła, jakby była właścicielką miejsca. Chad uśmiechnął się. Chciała zobaczyć tajkuna, jakby już miała wystawić czek. Powiedziałem jej, uprzejmie oczywiście, że to nie jest salon w centrum handlowym. Zrozumiała przekaz. Zaśmiał się lekko, jak ktoś, kto ma wszystko pod kontrolą. Travis Doyle opierał się o filar, kręcąc szampanem w kieliszku, udając zaabsorbowanego rozmową, ale wyraźnie delektował się występem. Chad robi tu robotę Pana Boga, mruknął do recepcjonistki, która uprzejmie się uśmiechnęła i od razu odwróciła wzrok. Na zewnątrz światło słoneczne odbijało się od szklanych drzwi salonu. Potem parking przygasł, cienie spłynęły na wejście, gdy powoli zajechała kawalkada czarnych suwów. Jeden po drugich zatrzymały się przed budynkiem, jak korporacyjna kawalkada. Ich silniki mruczały cicho. Przyciemniane szyby odbijały pustynne niebo.
Pierwsza wysiadła kobieta, ubrana w dopasowany grafitowy garnitur, skrojony z bezlitosną precyzją. Złoty zegarek błyszczał spod mankietu. Jej krok był cichy, ale pełen autorytetu. Każdy ruch przemyślany. Elena Brooks wróciła. Wewnątrz pierwsi zauważyli ją recepcjoniści. Drzwi rozsuwane otworzyły się, a z Eleną do holu weszło czterech elegancko ubranych ludzi. Żaden nie wyglądał na klienta. Jeden niósł skórzaną teczkę, inny walizkę na kółkach. Trzeci tablet, w który już stukał. Rozmowy umilkły. Klienci zamilkli w pół słowa. Jazz nadal grał, ale jakby cichł pod ciężarem czegoś większego. Chad przestał się śmiać. Odwrócił głowę w stronę wejścia właśnie, gdy Elena wyszła na środek. Jego twarz drgnęła. Najpierw zdezorientowanie, potem coś jakby rozpoznanie, ale było już za późno na zaprzeczenie. Co do diabła? Mruknął Travis, opuszczając kieliszek. Elena stanęła pośrodku sali. Postawa swobodna, ale stanowcza. Jej wzrok przesunął się po pomieszczeniu. Zatrzymał się na chwilę na Jordanie Lee, który stał zesztywniały za biurkiem, clipboard nadal w dłoni. Wyglądał, jakby ktoś wyssał z niego powietrze. Za Eleną wyszedł wysoki mężczyzna w ciemnym garniturze, wyciągając elegancki portfel z identyfikatorem. Robert Kendrick, przewodniczący zarządu, ogłosił, choć nikt nie pytał. Jesteśmy tu w ramach wewnętrznych spraw wykonawczych. Chad próbował odzyskać głos, zbyt wysokim tonem. Proszę pani, jeśli to skarga, chętnie pomogę. Nie trzeba od razu całej świty. Elena odwróciła się do niego w pełni. Jej twarz była nieczytelna. Powiedziałeś dziś rano, że nie należę do tego miejsca, powiedziała. Głos spokojny, ale ostry jak drut. Że marnuję czas wszystkich. Usta Chada otwarły się. Brakowało słów. Powiedziałeś, że powinnam spróbować szczęścia w komisie po drugiej stronie miasta. Jej oczy nie mrugnęły. Że to miejsce nie jest dla ludzi takich jak ja. Travis ruszył do przodu z wymuszonym uśmiechem. To chyba jakieś nieporozumienie? Nie, przerwała Elena, obracając się lekko tak, by wszyscy słyszeli. To było krystalicznie jasne. Kobieta obok niej, Margaret Lynn, dyrektor prawna, przemówiła. Panie Whitman, panie Doyle, ze skutkiem natychmiastowym wasze zatrudnienie w Liberty Lux Motors zostaje zakończone. Zostaniecie odprowadzeni, by odebrać rzeczy osobiste. W pomieszczeniu rozległy się ciche westchnienia, jak podmuch wiatru przez suche liście. Twarz Chada zbladła. Poczekajcie, chwileczkę, powiedział. Głos mu się załamał. Nie możecie tak po prostu wejść i... Mogę, odpowiedziała Elena, podchodząc bliżej, patrząc mu prosto w oczy. Bo jestem właścicielką.
Cisza. Gęsta. Niezręczna. Całkowita. Jeden z klientów, mężczyzna w mokasynach, który śmiał się rano, po prostu patrzył z niedowierzaniem. Nieco opadła za kolumną salonu, mając nadzieję, że nikt jej nie zauważy. Inna kobieta, ta, która wcześniej mamrotała coś o parkingowych, nagle wbiła wzrok w podłogę. Nazywam się Elena Brooks. Jestem dyrektorką generalną i większościową udziałowczynią Brooks Tech Industries. W zeszłym roku fiskalnym przejęliśmy Liberty Lux Motors w ramach rozszerzenia naszego portfela. Jej głos ani razu się nie podniósł. Nie musiał. A dziś rano odmówiono mi obsługi. Wyśmiano mnie. Zlekceważono. Nie dlatego, że byłam nieuprzejma. Nie dlatego, że coś zakłóciłam. Tylko dlatego, jak wyglądam. Jordan poczuł, jak żołądek ściska mu się z bólu. Chciał coś powiedzieć, odezwać się, ale czuł się, jakby był pod wodą. Każdy oddech kradziony przez poczucie winy. Zobaczył, jak Chad znów zaczyna się kłócić, machając teraz rękami. Ale Elena go zignorowała. Zwróciła się do reszty obecnych w pomieszczeniu. To, powiedziała, zdecydowanie nie dotyczy samochodu. Chodzi o kulturę, o założenia, jakie robicie w chwili, gdy ktoś przekracza próg tych drzwi. Chad wciąż krzyczał, choć jego słowa coraz bardziej traciły sens. Chroniłem markę. Dbałem o standardy. Nie możecie mnie tak po prostu zwolnić. Margaret dała znak czekającym ochroniarzom, dwóm mężczyznom, którzy podeszli z zawodową pewnością siebie. Jeden z nich delikatnie sięgnął po łokieć Chada. Zróbmy to spokojnie, powiedział. Travis, wyjątkowo blady, odstawił kieliszek z szampanem z drżącą ręką i nie powiedział ani słowa, gdy obaj zostali wyprowadzeni. Napięcie w pomieszczeniu nieco się rozładowało, ale tylko odrobinę. Nikt się nie odezwał, nikt się nie poruszył. Nawet recepcjonistka patrzyła w osłupieniu, usta otwarte w zaskoczeniu. Elena spojrzała na personel, skanując ich twarze. Niektórzy wyglądali na zawstydzonych, inni na przestraszonych. Kilku, jak Jordan, sprawiało wrażenie, jakby coś w sobie tłumili. Wstyd, tak, ale i nadzieję. Znowu spojrzała Jordanowi w oczy, a on tym razem nie odwrócił wzroku. Gdy szklane drzwi Liberty Lux Motors zamknęły się za ochroną i osłupiałymi sylwetkami Chada Whitmana i Travisa Doyle'a, powietrze w salonie się zmieniło. To, co wcześniej było zimne i obojętne, stało się ciężkie od milczenia, nie luksusowego, lecz takiego, które następuje po konfrontacji z prawdą. Nikt nie ośmielił się wrócić do poprzednich rozmów. System dźwiękowy nadal sączył delikatny jazz, jakby nieświadomy, że wszystko, co znajome, właśnie się rozpadło. Elena pozostała nieruchoma, dając pomieszczeniu czas na przyswojenie zmiany. Jej wzrok przesuwał się po podłodze powoli, nie ze złością, lecz z pewnością siebie, z poczuciem właścicielstwa, które nie musiało być już dłużej udowadniane. Nie musiała podnosić głosu. Jej sama obecność wymuszała ciszę. Za jej plecami Margaret Lynn już otwierała tablet, palce przesuwały się po ekranie z kliniczną precyzją.
Po południu rozpoczniemy formalny audyt zgodności, powiedziała do jednego z dyrektorów. Szkolenia z zakresu różnorodności będą obowiązkowe i natychmiastowe, rozkładane na dwa tygodnie, by zminimalizować zakłócenia. Personel słuchał. Niektórzy zza wypolerowanych biurek, inni kręcili się niezręcznie obok pojazdów, które jeszcze przed chwilą prezentowali klientom, którzy teraz przesuwali się niespokojnie w mokasynach i na obcasach. Elena w końcu zabrała głos. Jej ton był niski, lecz wyraźny. Dzisiejszy dzień nie był zakłóceniem. To była diagnoza. Temu salonowi nie potrzeba nowego asortymentu. Potrzebny jest nowy system wartości. Szmer ruchu przyciągnął jej uwagę. Jordan Lee wystąpił do przodu. Jego clipboard nie był już tarczą, lecz czymś, co trzymał luźno przy boku. Odruchowo odchrząknął, niepewny, czy ma prawo mówić. Pani Brooks, zaczął. Głos miał pewny, mimo ciężaru w piersi. Chciałem powiedzieć, że przepraszam. Widziałem, co się dziś rano działo. Wiedziałem, że to było złe. Nic nie powiedziałem. Nie zatrzymałem tego. Nie spuszczał wzroku. Chciał ją spojrzeć w oczy. Bałem się, że stracę pracę. Elena przyjrzała mu się uważnie. Zobaczyła w jego postawie wciąż obecne wahanie, ale dostrzegła też coś innego. Uczciwość, która jeszcze nie nauczyła się mówić głośno. A jednak teraz mówisz, powiedziała. To się liczy. Kiedy kultura karze tych, którzy zabierają głos, milczenie staje się normą. Przełamanie tej ciszy wymaga więcej odwagi, niż większość ludzi rozumie. Zwróciła się lekko w stronę Margaret. Zapisz jego nazwisko na szczycie listy do programu rozwoju liderów. Jordan mrugnął zaskoczony. Pracuję tu dopiero trzy miesiące. Dobrze, odparła Elena. To znaczy, że system jeszcze nie zdążył cię złamać. Wśród pracowników rozległ się cichy pomruk. Niektórzy patrzyli teraz na Jordana z zazdrością, inni z szacunkiem. Elena ponownie spojrzała na całą salę. Prawda jest taka, że to miejsce miało wyglądać na inkluzywne, bez bycia inkluzywnym. Powierzchowna uprzejmość, marketing skierowany do wybranych. Broszura, w tle jedna osoba o innym kolorze skóry. To nie jest różnorodność. To maskarada. Jej głos nieco się zaostrzył. To się kończy teraz. Mężczyzna w grafitowym garniturze, jeden z regionalnych wiceprezesów, którzy przylecieli z nią, wyszedł naprzód i wręczył jej cienki folder. Przejrzała pierwszą stronę. Począwszy od jutra, każdy pracownik Liberty Lux Motors przejdzie kompleksowe szkolenie z zakresu różnorodności, równości i integracji. Nie będzie wyjątków, nie będzie skrótów. Nauczycie się rozpoznawać uprzedzenia, nie tylko u innych, ale i u siebie. Nauczycie się, co znaczy traktować każdego klienta z godnością, nie tylko tych, którzy wchodzą ubrani w luksus. Starsza kobieta w kącie, ta, która wcześniej milczała, gdy Chad prezentował swoje okrucieństwo, poruszyła się niespokojnie. Elena ją zauważyła. Zobaczyła ich wszystkich.
Niektórzy z was byli częścią problemu. Niektórzy umożliwili go milcząc. A niektórzy, powiedziała ponownie spoglądając na Jordana, są powodem, dla którego zmiana wciąż jest możliwa. Margaret lekko uniosła dłoń. Będziemy również przeglądać historię pracowników i skargi klientów. Jeśli pojawi się wzorzec, zostanie trwale rozwiązany. Kilka spojrzeń przeskoczyło po sali. Nerwowe, spekulacyjne. Elena to dostrzegła, ale nie skomentowała. Zamiast tego wzięła głęboki oddech i odwróciła się w stronę Taycana, od którego wszystko się zaczęło. Ruszyła w jego kierunku powoli, z namysłem, aż znów stanęła obok. Tym razem nikt jej nie zatrzymał, nikt się nie odważył. Przejechała dłonią po krzywiźnie maski, tak jak zrobiła to tego ranka. Ale teraz to było inne. Nie dlatego, że samochód się zmienił, ale dlatego, że wszystko wokół niego się zmieniło. Za jej plecami usłyszała zbliżające się kroki. Znów Jordan, niepewny, ale zdecydowany. Nigdy wcześniej nie widziałem czegoś takiego, powiedział cicho, w żadnym miejscu pracy. Elena uśmiechnęła się lekko. To dlatego, że większość miejsc chroni system, zanim zacznie chronić ludzi. Naprawdę myślisz, że to może się zmienić? Zapytał szczerze. Czy to po prostu będzie wyglądać lepiej do czasu kolejnego incydentu? To nie będzie łatwe, odpowiedziała, ale nie dążymy do perfekcji. Dążymy do prawdy. Kultura nie zmienia się, gdy jedna osoba tego żąda. Zmienia się, gdy wystarczająco dużo osób zdecyduje, że ma dość udawania. Jordan skinął głową, bardziej do siebie niż do niej, a potem niemal bez zastanowienia dodał: dziękuję, że mnie nie zwolniłaś razem z resztą. Odwróciła się do niego, unosząc brew. Dlaczego miałabym to zrobić? Bo się zawahałem, powiedział. Nie odezwałem się, gdy to się liczyło. Teraz się odzywasz, odpowiedziała Elena. Właśnie wtedy zaczyna się liczyć. Gdy wrócił do recepcji, jego ramiona były uniesione wyżej niż wcześniej. Elena ruszyła w stronę zespołu zarządzającego zgromadzonego w pobliżu sali konferencyjnej. Zaczęła wydawać instrukcje, przeglądać priorytety audytowe, tworzyć zalążki nowego podręcznika operacyjnego, opartego nie tylko na obsłudze klienta, ale na charakterze. W ciągu następnych dwóch godzin przedstawiciele działów H R i compliance spotkali się z kierownikami działów. Opracowano szablony wiadomości. Kanały komunikacji wewnętrznej rozświetliły się. Do godziny szesnastej salon z zewnątrz wyglądał tak samo jak zawsze, ale wewnątrz maszyna nie działała już na autopilocie. Została przeprogramowana. Na zewnątrz słońce schowało się za dachem, rzucając długie cienie na parking. Elena zatrzymała się przy wyjściu, patrząc przez przyciemniane szkło, jak młoda czarnoskóra para niepewnie wchodziła na teren salonu, wpatrując się w rząd sportowych samochodów. Czekała, by zobaczyć, kto ich powita. Nie tylko czy, ale jak. Jordan ruszył jako pierwszy, pewnie, spokojnie, serdecznie. Bez założeń, bez wahania.
Elena skinęła głową i wróciła do środka. Pracy było jeszcze wiele, ale system został otwarty i po raz pierwszy od dawna uwierzyła, że tak już może pozostać. Marmur wciąż błyszczał. Jazz wciąż grał. Liberty Lux Motors z zewnątrz wyglądało tak samo, ale wewnątrz wszystko się zmieniło. Można to było poczuć w sposobie, w jaki ludzie ze sobą rozmawiali. Jaśniej, wolniej, z intencją. Spotkania zespołu nie unikały już trudnych tematów. Każdy poranek zaczynał się od przypomnienia. Każdy zasługuje na godność. Każdy ją zdobywa. Jordan Lee stał pewnie przy recepcji. Zniknął clipboard, a jego miejsce zajął nowy tytuł – kierownik salonu. Ubierał się tak samo, ale jego postawa była inna, zakorzeniona, świadoma, odpowiedzialna. Reset kulturowy nie przebiegał gładko. Niektórzy się opierali, niektórzy odeszli, ale ci, którzy zostali, się zmienili. Nie byli idealni, ale byli świadomi. Punktualnie o dziesiątej rano znajomy czarny S U V wjechał na przedni parking salonu. Elena Brooks wysiadła, elegancka w szarej sukience i na obcasach. Z siedzenia pasażera wysiadł Luca Brooks, dwadzieścia pięć lat, bluza Stanfordu i uśmiech, który rozszerzył się, gdy zobaczył, co czekało na środku salonu. Porsche Taycan Turbo S, lśniące pod miękkim światłem, z karmazynową wstążką zawiązaną na masce. Nie zrobiłaś tego, powiedział z niedowierzaniem. Zrobiłam, odpowiedziała Elena, prowadząc go do środka. Jordan podszedł, wyciągając rękę. Witamy z powrotem, pani Brooks, a pan to pewnie Luca. Luca uścisnął jego dłoń mocno, nadal patrząc na samochód. Mama wspomniała mi trochę o tym, co się tu wydarzyło, powiedział. Nie spodziewałem się tego wszystkiego. To nie chodziło tylko o samochód, powiedział Jordan. Chodziło o to, kim jesteśmy, gdy myślimy, że nikt nie patrzy. Elena powoli przechadzała się po salonie, obserwując, jak pracownicy rozmawiają z różnymi klientami, niektórzy w garniturach, inni w dżinsach lub fartuchach. Starsza czarnoskóra para oglądała luksusowego sedana z pomocą młodego doradcy, który uważnie słuchał. W pobliżu nastolatek w bluzie z kapturem nachylał się nad autem testowym, podczas gdy jego ojciec zadawał pytania. Przestrzeń wydawała się teraz otwarta, nie tylko fizycznie, ale i emocjonalnie. Jordan znów do niej podszedł. Mogę cię o coś zapytać? Powiedział. Dlaczego kupiłaś samochód tutaj, po tym wszystkim? Bo zmiana ma znaczenie tylko wtedy, gdy idzie za nią odpowiedzialność, odpowiedziała. I dlatego, że gdybym zrobiła zakupy gdzie indziej, ta historia zakończyłaby się zwolnieniem, a nie przemianą. Jordan skinął głową, cicho. Dziękuję, że zostałaś. Nie zostałam, powiedziała, zerkając na syna. Odbudowałam. Luka wrócił z dokumentami gotowymi, kluczykami w ręce.
Podszedł do mamy ze szklistymi oczami. Dziękuję, mamo. Nie tylko za samochód, za lekcję. Przytuliła go. Obiecaj mi tylko jedno. Gdziekolwiek pójdziesz, kogokolwiek będziesz prowadził, rób miejsce dla ludzi, którzy nie wyglądają jak standard. Obiecuję, powiedział. Naprawdę obiecuję. Wsiadł do Taycana. Silnik mruczał jak sekret czekający, by zostać opowiedziany. Gdy drzwi się otworzyły, a słońce zalało wnętrze salonu, Jordan i Elena stali i patrzyli. Wokół nich salon powrócił do życia. Ale tym razem na nowych zasadach. Już nie chodziło tylko o wizerunek. Chodziło o prawdę. A z tej prawdy zrodził się nowy standard. Dołącz do nas, aby dzielić się znaczącymi historiami. Kliknij „Lubię to” i subskrybuj. Nie zapomnij włączyć dzwonka powiadomień, by zaczynać dzień od głębokich lekcji i prawdziwej empatii.